Hej, z tej strony Marta, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Kolejny odcinek po tak długiej przerwie. Prawie miesiącu nie, nag- prawie miesiąc nie nagrywam jakichś filmików związanych z takim zjazdą i tak dalej. Dzisiaj, za to, że jakby tak długo nie jeździłam, dzisiaj jedziemy na hicie, Bellę lonżujemy, zrobimy kopytowe wielkie spa i ogólnie mega dużo. Ogólnie to na jeździe wam opowiem takie jedno story time. Ono było mega śmieszne, bo hit to jest związane oczywiście z hitem. I to jest takie story time, że ja wam to opowiem, jak będę występować.
Dobra, to to było jakby takie story time, że my mamy padów taki kwadrat, ale ten kwadrat jest też odłączony i paśnik jest w każdym rogu. No i jakby to jest tak, że hit y, był na paśniku, ja go nie widziałam, bo ja myślałam, że on jest przy innym, w innym w ogóle jakby rogu. I y, on, ja myślałam, że on jest w ogóle w innym miejscu, czy jakby w dwóch oddzielnych miejscach. I to było tak, że wtedy ja idę i patrzę, że tam jednak jest maybe i drugi koń. I, i hita tam nie mam, to idę do tego drugiego paśnika, musiałam iść jakby naokoło. Czyli jak jest kwadrat, to musiałam iść najpierw wprost do jednego rogu, a potem do drugiego skręcić i jestem w połowie i patrzę, że hit właśnie galopuje i hit galopuje do tego paśnika, od którego poszłam. I ja takie, nie no, już nie dam rady, bo i dobra, wracam i jestem. I idę po hita, chciałam go złapać, a on wyleciał znowu do tego paśnika. Tylko że tam była taka jeszcze mega dłuższa droga, bo jakby ten kwadrat, on jest tak naprawdę w mega dużych yy, wielkości, takiej bardzo dużej wielkości. Zresztą widać, jak ja raz szłam po Bellę, no to ja tak dużo szłam, ja, ja miałam razy szesnaście, a ja po Bellę idę dobre piętnaście minut, a po hita wtedy szłam za jakieś dwadzieścia minut, bo jakby zanim dojdę do, do jednego miejsca do drugiego, no to była po prostu masakra. No i yy, bo ja tyle, tak dużo gadam, że ja, że mnie aż gardło boli. Dobra, no i jakby on wtedy poszedł, ja już zostałam, złapałam tą kolkę, bo ja jakby od miesiąca nie chodziłam dużo. Ja już, ja już zdążyłam się zmachać, ja już, ja już, ja już dostałam kolkę, ja już bolała tamta druga noga. I takie nie no, hit chodź tutaj i on, i potem poszedł, do, doszłam tego paśnika w końcu, taka sapana. I hit znowu chciał iść i ja go, ja obeszłam ten paśnik jakby z drugiej strony i go przechytrzyłam, bo on od przodu, jak on mnie zobaczył przed sobą, takie, takie, yy, aha. I on wtedy, dobra, już się dał złapać, no i ogólnie to była masakra, bo on tak mi uciekł i on nie chciał się w ogóle dać złapać.
W ogóle wiecie co, ja tak świadomie, ja takie, dobra, musimy jednak, i na to, bo ja miałam się na samo rozstępowanie i rozkłusowanie, no to wsiadam i takie, dobra, jednak samo rozstępowanie, no i wsiadam, rozkłusowuję i takie nagle, nie, dobra, galopujemy, galopujemy, nie, i w polarówce, yy, bez strzemion, ja, ja takie, galopujemy i hit w ogóle nie wiedział na początku, o co chodzi, ja po prostu on zagalopował i, yy, i ja takie, yy, i wtedy zrobiliśmy sobie jedno kółko i potem yy, w drugie kółko, w drugą stronę takie szybka zmiana, to on w polarówce, on w ogóle nie wiedział, o co chodzi i potem Yy, ogólnie to na jeździe było mega fajnie, tylko że on na początku tak brykał i ja w tej, na tej polarówce bez strzemion, na początku jak ja wsiadłam na sam kłus i on w ogóle <laughs> ruszył przed siebie, jak ja chciałam ruszyć kłusem, to on ruszył przed siebie galopem, takim cwałem wręcz i go się nie dało zatrzymać i on zaczął brykać i machać. Ja takie, nie no, ja spadnę, ale jednak nie spadłam, więc całe szczęście, że nie spadłam, bo wtedy bym pewnie sobie tą nogę jeszcze bardziej pogorszyła, więc to dobrze w sumie mnie zrzucił. Bella już sprowadziła mi ogólnie ta kamerka chyba jakoś w śnieg nie wpadł, bo ona teraz takie światło mega dziwno odbija albo po prostu tak świeci. Bella, weź ten nos, bo ty mi telefon zjesz.
No i teraz robimy koniom meszyk w jednej miejscu, a potem po prostu to będziemy rozlewać, ale ja tam wlałam tyle wody, a zobaczcie, to wszystko nasi- tak nasiąkło, że po prostu i po ścianach to się wszystko rozsypało i ogólnie. I zobaczcie, no to, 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 tak światło to tak dziwnie świeci. Puściłam Bellę na początku, żeby ona się sobie, sobie pobiegała, na, tak jak ostatnio, ale najwyraźniej nie miała ochoty biegać, bo po prostu chodziła za mną, więc yy, po prostu potem poszliśmy na rondpen, bo Ada wyszła i akur- akurat jak Ada wyszła, to my tak mniej więcej zaczynaliśmy kłusować, ale Bella, no puściłam ją, żeby nie wiem, może chciała się powytarzać czy pobiegać, ale ona najwyraźniej nie miała ochoty. No i tyle. Dobra, Bella jednak nie chciała y, sobie biegać, więc wzięłam ją już na y, lonżę, ale Bella, ona taka jest ciekawska, ona wszędzie ten swój nohal wpycha.
No i tak dzisiejszy vlog kończymy. Bella miała bardzo trening, Bella ogólnie to jest mój taki ulubiony koń. Wiem, że to tak nie powinnam wybierać konia, ale jakby ja tak lubię z Bellą wracać, bo Bella jest taka mega idealna i ona na wszystko się jeszcze mega szybko uczy. No i z Bellą mi- udało się mega trening, no, no ale niestety Bella nie może nic, no, nic, nic więcej robić. Więc tak jak widzieliście pewnie już po szorcie, Bella, Bella uczy, będzie uczyć się tańczyć. Na moim postanowieniu noworocznym jest, że Bellę nauczę tańczyć. I już wybrałam piosenkę, którą będę uczyć. I coś tak sobie, ale ja już idę kilometr w mrozie. Więc jest masakra, bo konie są tak daleko. No ale dobra, no to... Bo teraz jakby nagrywam następnego dnia, bo ja chciałam montować, ale yy, GoPro zostawiałam i nie mogłam przeglądać filmików, a nie wiem, czy się coś nagrało, bo jeszcze nawet sprawdzić nie zdążyłam, ale dobra. No i tak kończymy dzisiejszy vlog. No to bye i zapraszam do zasubskrybowania kanału.